Odcinek piąty, część pierwsza. Usunięcie ósemek. Wszystko, co musisz wiedzieć. Lekarz medycyny, chirurg, stomatolog Roman Borczyk.
Ósemki są takimi zębami, które często nie mieszczą się w, w, w naszych ustach. Wyrastają bardzo późno. W niektórych krajach, takich jak Stany Zjednoczone, była bardzo popularna metoda, że jak ósemka nie wyrośnie do szesnastego roku życia, no to trzeba ją usunąć, dlatego że ubezpieczalnie później miały więcej kosztów związanych z leczeniem ortodontycznym, bo ósemki wyrastając przesuwają zęby, przepychają, ścieśniają, no i to powoduje dużo komplikacji, które są dla pacjenta nieprzyjemne. W związku z tym często ortodonci zalecają usunięcie ósemek albo życie, kiedy są dolegliwości, zmusza nas do usunięcia ósemek. Ósemki są zębami, które są trudno dostępne do szczotkowania, mycia, jeżeli już wyrosną, ale również dla lekarza do leczenia i również trudne są w dostępie, jeżeli jeszcze są w kości. Żeby ósemki usunąć, konieczne jest i możliwe teraz wykonanie dokładnego badania rentgenowskiego, to jest tomografia stożkowa. Ona daje około sto razy mniejszą dawkę promieniowania niż na przykład taka medyczna tomografia głowy, tomografia spiralna. Około sto razy większą dokładność, jeżeli chodzi o szczegóły zębowe. I ósemki, poza tym, że są z tyłu położone, no i dostęp przez policzek jest trudny, to jeszcze mają, z nimi jest taki problem, że są położone bardzo blisko dużego nerwu, nerwu zębodołowego dolnego, jeszcze innych nerwów i to powoduje, plus trudny dostęp, że tradycyjne metody polegające na tak zwanym dłutowaniu ósemek, kiedy lekarz używa narzędzia, które ma kształt śrubokręta i stara się w sposób, który no, z konieczności niewiele widać, to no, bardzo często lekarze mają bardzo dużo obaw ze względu na przebieg nerwu zębodołowego dolnego i możliwe związane z tym komplikacje. Na przykład literatura brytyjska mówi o tym, że po usunięciu ósemek w Wielkiej Brytanii inne techniki trochę stosują, dochodzi bardzo często do uszkodzenia nerwu językowego. I tutaj jest inna metoda usuwania ósemek, mianowicie z wykorzystaniem mikroskopu. My używamy mikroskopu do operacji mózgu. Jaka jest korzyść dla pacjenta? Że wszystko jest robione bardzo dokładnie i delikatnie. I to ryzyko uszkodzenia jakiegokolwiek nerwu jest zmniejszone do minimum. Dzięki temu, że samo Przecięcie tkanek i później sprawdzenie dokładnie, jaka jest anatomia. Mamy wstępnie obraz z tomografii komputerowej, ale tomografia komputerowa, każde badanie rentgenowskie jest badaniem dodatkowym i tak naprawdę to ono nie pokazuje kości ani zębów, tylko ono pokazuje wysycenie jonami wapnia. W związku z tym to jest bardziej teatrzyk cieni. Wiemy, że to jest bardzo dokładne, konieczne, ale tylko badanie dodatkowe, które weryfikujemy w momencie, kiedy lekarz odsłania dziąsło i wtedy widzi dokładnie grubość, gęstość kości, innych tkanek, podatność zęba na możliwość poruszenia. Najczęściej ząb dzielony jest na mniejsze kawałki, czyli przy tradycyjnych metodach lekarz starał się, czy stara się, żeby wydłubać najlepiej ząb w całości, no bo wtedy nie będzie musiał szukać, a jeżeli mamy do wykorzystania mikroskop, no to wtedy patrzymy bardziej na korzyść dla pacjenta, czyli żeby nie miażdżyć tkanek, nie rozrywać, nie robić tego przypadkowo, tylko pod mikroskopem lepiej dla pacjenta jest podzielić ząb na mniejsze fragmenty, czyli oddzielić koronę i potem dokładnie widać, gdzie są korzenie. Je również najczęściej warto przedzielić i wyjąć osobno. I wtedy to gojenie wiem, że będzie lepsze. Dodatkowa rzecz, w ślinie zawsze są bakterie. Do dwóch tysięcy różnych gatunków bakterii. One się ciągną przez cały przewód pokarmowy, zaczynają się w ustach i no, zawsze będą miały kontakt pomimo dezynfekcji przed zabiegiem z tą raną. W związku z tym wiemy, że żeby nie doszło do zakażenia, to po pierwsze należy zdezynfekować samo miejsce po zabiegu. Do tego używamy ozonu. Ozon nie tylko niszczy bakterie, ale ozon stymuluje całą kaskadę krzepnięcia. On powoduje, że w oczach powstaje skrzep. Czasami przy zabiegach chirurgicznych w jamie ustnej jest spore krwawienie, które przedłuża zabieg, no bo lekarz musi dokładnie widzieć, co robi. Stosujemy ozon, żeby <clears throat> za, zapoczątkować proces krzepnięcia i nagle to krwawienie ustępuje. Dodatkowo, ponieważ skrzep, który powstanie w jamie po usuniętym zębie, on się obkurcza. To wszyscy wiedzą. Jak się obkurcza, no to powstają puste, szczelinowate przestrzenie. Natura, natura nie lubi próżni. Wiemy, że tam wnikać może ślina i bakterie i to może powodować wtórnie ból poekstrakcyjny czy poekstrakcyjne zapalenie zębodołu. Dlatego, żeby to obkurczenie skrzepu nie było tak duże, stosujemy gąbki kolagenowe, syntetyczne, które powodują, że skrzep w połączeniu z tym kolagenem nie obkurczy się i wtedy jest mniejsze ryzyko, że dostaną się tam bakterie. Jeżeli chodzi o same szwy po usunięciu ósemek, to tutaj je, i oczywiście ważna jest kontrola bezpośrednio po zabiegu przez lekarza. Mikroskop powoduje, że my możemy spojrzeć i zobaczyć, czy tam w pobliżu nie ma gdzieś nerwu, czy nie ma w przypadku górnych ósemek perforacji dna zatoki szczękowej. I to pozwala zmodyfikować ewentualne postępowanie.